Czy można legalnie sprzedawać produkty oraz świadczyć usługi bez prowadzenia firmy? Tak. Działalność nierejestrowa to świetne rozwiązanie dla wszystkich osób, które chcą sprawdzić swój pomysł na biznes bez zbędnych kosztów oraz żadnych formalności. Jak to działa? Już wyjaśniam. Działalność rejestrowa to legalny sposób na zarabianie pieniędzy bez posiadania zarejestrowanej firmy. Możesz sprzedawać rękodzieło, prowadzić sklep internetowy lub sprzedawać swoje własne usługi, o ile nie przekroczysz określonego poziomu przychodów. Obecnie wynosi on 75% minimalnego wynagrodzenia krajowego miesięcznie, czyli około 3500 zł. To idealna opcja dla studentów, mam na urlopie macierzyńskim, freelancerów i wszystkich osób, które chcą sprawdzić swój pomysł na biznes bez ryzykowania jakichkolwiek pieniędzy. Co jest najważniejsze, to nie musisz prowadzić pełnej księgowości ani płacić składek na ZUS. Wystarczy, że prowadzisz uproszczoną ewidencję sprzedaży i rozliczasz się z podatku na koniec roku. Jak to robić? Wszystko znajdziesz w linku dołączonym do tego wideo, gdzie na rządowej stronie wszystko jest bardzo prosto wyjaśnione w kwestii rozliczenia podatkowego. Działalność nierejestrowa daje dużo swobody, niestety są pewne drobne ograniczenia. Nie możesz prowadzić działalności wymagającej koncesji, ani działać w formie spółki. Ale jeśli sprzedajesz produkty fizyczne, na przykład zakupione w polskiej hurtowni, świadczysz usługi pisarskie, może usługi marketingowe czy graficzne, będzie to świetne rozwiązanie dla Ciebie. Możesz za darmo przetestować praktycznie każdy biznes, który wpadnie Ci do głowy. Jak założyć działalność nierejestrową? To bardzo proste. Musisz jedynie pomyśleć, że zakładasz działalność nierejestrową i gotowe. Nie musisz tego nigdzie zgłaszać, ani nigdzie się rejestrować. Skoro już pomyślałeś, że zakładasz działalność nierejestrową, w jaki sposób możesz ją fizycznie wykorzystać? Możesz na przykład handlować towarem. Możesz iść do hurtowni, zamówić towar i następnie wystawić go na sprzedaż, na przykład online. Jeśli chcesz świadczyć jakieś usługi, możesz na przykład prowadzić komuś social media. Wystarczy, że znajdziesz klienta online i będziesz się z nim rozliczał. Warto pamiętać, że mimo braku konieczności rejestracji takiej formy działalności, nadal podlega ona prawu konsumenckiemu. Oznacza to, że klienci mają prawo do reklamacji czy zwrotu towaru. Dodatkowo nie każdy bank otworzy Ci konto firmowe dla działalności nierejestrowej, a niektóre platformy sprzedażowe mogą nie chcieć założyć Ci konta jako sprzedawcy, który prowadzi taką formę działalności. Niektórzy napotykają też problem ze skalowaniem biznesu. Gdy przekroczysz wcześniej wspomniany limit przychodu, będziesz zmuszony zarejestrować normalną działalność jednoosobową lub na przykład spółkę z o.o. i normalnie płacić już ZUS w przypadku JDG, czyli jednoosobowej działalności gospodarczej. Dlatego warto planować rozwój oraz mieć wcześniej przygotowaną strategię przejścia już z działalności nierejestrowej na prowadzenie normalnego biznesu i normalnej firmy. Jeśli chcesz na przykład rozszerzyć swój biznes o sprzedaż produktów importowanych z Chin, Nie musisz korzystać z hurtowni. Możesz na przykład skorzystać z pomocy importera, który zamówi dla Ciebie towar bezpośrednio z Chin, dzięki czemu uzyskasz niższą cenę, a także będziesz miał towar, którego nie ma w polskich hurtowniach. Jeśli potrzebujesz pomocy, skontaktuj się ze mną. Prowadzę firmę Discolm, która zajmuje się importem towarów z Chin na zlecenie. Nie musisz posiadać firmy, wystarczy działalność nierejestrowa. Realizujemy zamówienia od wysokości 3500 zł brutto. Działalność nierejestrowa to świetna opcja dla wszystkich początkujących przedsiębiorców. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej na temat prowadzenia biznesu, prowadzenia spółki z o.o., jej wad, zalet, a także importu z Chin, zobacz inne wideo na moim kanale, nagrałem ich kilkadziesiąt, znajdziesz tam masę darmowej wiedzy. Będę również wdzięczny za łapkę w górę, no i subskrypcję, ponieważ staram się nagrywać te filmy regularnie. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.